Z tej strony Dragon L P S T V, a ze mną jest...
Niki, to jeden, dwa, trzy, cztery.
No i właśnie dzisiaj filmik taki e, o wiośnie.
Wiosenny.
No. Gdzieś, co nie? A ja tutaj. I tutaj właśnie są góry. Ym, no góry, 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 światło świeci. Tam Nikola jest. E, więc idziemy do niej. Tutaj mamy kwiatka. E, no i, no i kwiatek jest. To jest taki wiosenny w sumie. Dobra, dalej. Dalej mamy tutaj o takie fioletowe kwiatki. I um, one są w sumie bardzo ładne, bo ładnie wyglądają. Są też trzylistne koniczynki. Szukamy właśnie z Niki, Niki i ty czterolistnych, ale nie wiem, czy nam się to uda, żeby mieć jakieś szczęście na YouTubie albo coś. No dobra, teraz przejdźmy do y, kor drzew. Tutaj właśnie jest zrąbane drzewo. E, tam siedzi kicia, ale nie wiem, czy ją zobaczycie. O, tam siedzi. Zaznaczę może wam później. No ale tutaj jest zrąbane, y, zrąbana kora, odrywa się. No i y, możecie sobie poczytać w internecie o coś o korze. No jest taka mm, korowata. Podejdziemy do tego kotka, może się na mnie, nas nie wystraszy. Już gdzieś tam polazł, więc y, ten, więc no nie będziemy go gonić na siłę. Tam chyba cyrk stoi jakiś, więc ten, więc idziemy. Może to będzie jakiś straszny cyrk, ale nie wiem, bo zauważyliśmy go. I właśnie idziemy, się boimy. <laughs> Siema. Patrzcie, tam jest ten oto cyrk albo sama nie wiem co już w końcu.
Popatrzcie, możecie teraz patrzeć.
Dobra, ja tam chyba pójdę. Boję się trochę, że tutaj nas coś... Już jestem w sumie blisko tego czegoś. Sama nie wiem, co to jest, może to być szop, szopa. Oby nie, jak będzie kamerzysty, to ja się zesram. No kurde, ja tam nie, nie chcę wchodzić, ale to nie jest chyba cyrk jakiś. Właśnie uciekamy. Dobra, ja już chyba będę ten odcinek kończyć, bo się trochę boję. Ale tam chyba jest jakaś szopa dla Meneli albo kogoś jest ta szopa. Sama nie wiem, więc wam nie, nie powiem. Może wam powiem dobrze, a może wam powiem źle. Dobra, tutaj mamy taką trawkę. O kurde, ja się bałam. Tam zaglądnęłam, ale tam nic nie było. Oprócz jakiegoś złomowiska starych gratów. Dobra. O, kończymy ten film. To miał być przyrodniczy, a nie. O kurde. No i to tyle by było w tym filmie. Pa!